Witam was w moim piątym odcinku, szóstym odcinku z serii Minecraft bez tytułu. Jak mówiłem w poprzednim odcinku, pójdziemy przeszukać jaskinię. Gdzie ona była? Tam. O, mamy zielonego kolegę jeszcze. Dobra. Czyli potworki są włączone. Oj, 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 oj. Dobra. O. Dwa ogóry. Kurczę, przepraszam, że tak uciekam, ale po prostu nie mam zamiaru zebrać czymś w głowę. Ale chyba z tego... Oj, czekajcie. Jeszcze pójdę po jakieś jedzenie, bo naprawdę nie dam rady tutaj przetrwać. No jak widzicie, powiększyłem troszkę domek. Zresztą pokażę wam od środka. Momencik, momencik, znajdę jakieś jedzonko, tylko chyba, że już nic nie ma. A nie, są chlebki. Dobra. Możemy iść. Tylko zjemy jeszcze. Nie wiem, czy ta jaskinia jest duża, mała. Nie mam pojęcia. Musimy sobie zrobić jakieś jeszcze wyjście awaryjne. Zombiaku, gdzie jesteś? Nie boję się ciebie.
Mam wgranego moda Matmos. O, dobra, to są schodki. Czyli z tej strony nic nie wyjdzie. Ale wiecie, może byłem w tej jaskini. Tak, byłem, ale z drugiej strony nie zwiedzałem całej. Nie wiem, jak widzieliście, pogrywam trochę na serwerze Mister C i Huśka. Nagrałem filmik, dostałem pozwolenie od adminów, żeby po prostu nagrać. O, dobra, tak sobie szybko zbierzemy. Grzybki się zawsze przydadzą, prawda? Zaraz mi się chyba kilof skończy, ale nie szkodzi, mam jeszcze jeden. Co prawda już nie takiej dobrej jakości jak ten, ale myślę, że też jest fajnie. Przepraszam, że dzisiaj tak cicho mówię, ale już nie mam nastroju do krzyczenia. Dobra, tam jesteś. Ja jak tak chodzę po jaskiniach, chodziłem, bo właściwie teraz będę z wami chodził, to na Peacefulu nie jestem jakimś poszukiwaczem przygód. I nie wiem, bo wydaje mi się, że ta seria jest bardzo nudna. Dajcie mi jakieś tematy, o których mogę, nie wiem, rozmawiać. Ups, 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 ups. Zabić, nie zabijać, zabić, nie. Dobra, padł. Nie wiem, co one się tak spełnią. Dobra, jesteś tu. Te dźwięki z tego Matmosa są naprawdę bardzo fajne, podobają mi się.
Zaraz tam zejdziemy. Nie wiem, tak jak mówiłem, ta seria jest nudna. No i chciałbym ją urozmaicić. Nie wiem, mówiąc o jakimś temacie konkretnym, bo ze swojego przykładu wiem, że lepiej się ogląda takie let's playe, tak jak na przykład seria Roka kilofem i książką Minecraft, bo to był według mnie bardzo dobry pomysł. I choć książkami się nie interesuję, to po prostu oglądam to, bo no, według mnie Rok jest niesamowity. No i po prostu chciałbym zrobić coś w podobie, tylko nie o książkach, nie wiem, o grach też na pewno Roka nie przebije, ale ja nie chcę konkurować. Nie wiem, możecie mi pisać swoje pomysły. Staram się zrealizować. Tak, zbierzemy troszkę redstone'a, bo nie mam w ogóle. A chciałem zrobić automatyczną farmę kaktusów. Właśnie trzeba to zatkać. O. Włącz. Kurczę, cieszę się, że przybyło mi widzów od czasu kręcenia właśnie kręcenia tego filmiku z serwera. Dwóch chłopaków mnie zasubskrybowało. To jest, o ile się nie mylę, Łapeczka i Zekori. Tak, dziękuję im za to, że po prostu pomagają mi w rozbudowaniu kanału. No nie wiem. Teraz się zgłosiłem do akcji Play Next. Wątpię, że uda mi się wystąpić. Chciałbym bardzo, no ale chcieć, a móc to jest dwie oddzielne rzeczy, prawda? Wiecie co, ja się chyba zgubiłem, ale nie szkodzi. A nie, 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 nie. Przepraszam, nie zgubiłem się. Zamówiłem sobie Battlefielda trójkę. I może z niego zrobię let's play, jak po prostu ja dam radę grać, nie będzie mi się chciał, bo gram na laptopie. Jak na razie prawie każdą grę, prawie każda gra na nim działała. A teraz z Battlefieldem nie wiem, jak wyjdzie. Dam wam może jutro znać, nagram taki krótki filmik. Tam jest tylko żelazo. Tak, tak, tak. Naprawdę nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał.